Witam szanowne grono graczy, witajcie. Wczoraj wieczorem ogłoszono Ligę Blight. Myślałem, że to dzisiaj wieczorem będzie, ale jednak. I powiem wam szczerze, że jestem mile zaskoczony. I, i jak przejrzałem te informacje dotyczące tej ligi, to czuję taki, no taką chcicę gra <laughs> grania. Zdecydowanie. Ja już wam pokażę mniej więcej filmik, całego nie będziemy oglądać. Jest to liga, która mi się kojarzy z Abyssem troszkę, z tego względu, że pojawiają się pewne pnącza, tam rozstępowała się ziemia, ale widać, że to jest bardzo podobna mechanika. I tutaj ogólnie będziemy musieli wyczyścić ten cały syf, który się pojawia we Wraeclast i też na mapkach. I powiem wam szczerze, że wchodzą, wchodzi kilka zmian, które stwierdziłem, że są genialne. A pierwsza, najważniejsza jak dla mnie, to dotyczy misji mistrzów, które będą się stakować. I będziemy mogli je robić, kiedy chcemy. To jest takie what the fuck, super sprawa, bo czasami rzeczywiście niektóre misje nam umykają w momencie, kiedy e, na przykład dostajemy disconnecta albo mamy jakiś tam portal od Zany, misja w misji, nie mamy czasu tego zrobić, śpieszymy się i to później nam przejdzie, e, no się stakuje, przejdzie na później, to jest najważniejsze. No i oczywiście, jak zobaczycie, stawiamy tutaj różne wieżyczki, które nam pomagają w demolowaniu stworów. Wieże mają za zadanie o, spowalnianie, zamrażanie, podpalanie, o, właściwie tam jeszcze jest osłabianie przeciwników, jest chyba ich sześć takich różnych stanów skupienia <laughs> na potworach i możemy różne rzeczy montować. To jest tak jakby Tower Defense, jak zauważycie, jak popatrzymy na to. Dodatkowo naj, najfajniejsze info o tym wszystkim jest takie, że właściwie zmiany dochodzą, dotknęły bardzo mocno sabotażystę, nekromantę, tak naprawdę heavy, i asasyna, czyli zabójcy, gdzie właściwie te zmiany są skupione wokół trucizny. Ale przejdźmy sobie do tego, co tutaj jest opisane. Będziemy mieli nową panią, która będzie nam właściwie enchantowała przedmioty, ponieważ ta kula zbrodni z tyłu będzie nam dostarczała pewien olej, który będziemy mogli łączyć z, z naszą biżuterią. I no, okej, do tego przejdziemy, bo to jest naprawdę niezłe. Jak zauważycie, tutaj stawiamy różne wieżyczki, które atakują potwory i rozprzestrzenia się tak naprawdę, rozprzestrzeniają się te pnącza. Chodzi tutaj o to, że w momencie, kiedy staniemy na danym pnączu, to stwory bezmyślnie atakują gościa, który na niej stanie. I w tym momencie tam musimy rozstawić tę wieżę i atakować, demolować wszystko. Kojarzy mi się to, znaczy właściwie pomyślałem od razu o minach, pomyślałem o pułapkach, pomyślałem o balistach, o takich statycznych buildach bardziej, które sobie bez problemu będą radzić tutaj. Kolejna rzecz to są wieże.
które musimy, e, możemy zbudować. E, tutaj mamy właśnie to wymienione, co one robią. Mogą zamrażać, porażać, ogłuszać, podpalać, przyzywać stwory, e, wzmacniać, petrified, czyli paraliż, zamiana w kamień, coś w tym stylu, de-, debilitate to jest osłabienie. Więc one dość fajnie działają na naszych, na naszych towarzyszy. Oczywiście mamy też biżuterię, która wzmacnia te elementy, ale jak zapewne wiecie, każda liga jest tak skonstruowana, że ja na przykład nigdy nie używałem tych, tych rzeczy wzmacniające daną ligę, bardziej patrzyłem na ogólne rzeczy, ale tutaj pojawiają się też sety, które dość ostro wzmacniają tę, mm, tą mechanikę. Jeżeli sama mechanika będzie naprawdę wciągająca, no to rzeczywiście można się skupić na tym. To będzie nawet przyjemne. Cleansing Blighted Maps. Słuchajcie, nowe mapy powstają, które łączą mechaniki. E, wiemy już, że mechanika całej ligi Legion zostanie w korze gry. To jest super, bo w sumie jest całkiem niezła i podobno została bardzo dobrze przyjęta przez graczy. Więc to jest istotna informacja dla was. No i tutaj będziemy mieli bardzo dużo e, do czyszczenia, e, dużo grzybów się <laughs> narobi. Będziemy mogli demolować mm, mapki. Okej, ale to nie jest najistotniejsza informacja. To jest mindfuck konk- konkretny. Słuchajcie, nie wiem, czy widzicie tutaj Golem's Blood, e, taka informacja, że mamy pasywkę, że ten amulet daje nam pasywkę. Ta pasywka daje nam sporo życia i regeneracji życia. dziesięć procent dokładnie życia i chyba jeden przecinek sześć regeneracji, z tego co pamiętam. I powiem wam szczerze, że teraz będzie możliwość za pomocą tych olei, które będziemy otrzymywać właśnie z tego Blight, z rozwalania tego, będziemy mogli e, tutaj w różny sposób miksować to i dostawać konkretne pasywki. To jest what the fuck! To otwiera naprawdę wiele możliwości, ponieważ e, mamy na przykład dane drzewko umiejętności i otrzymujemy darmowy punkt w pewnym sensie, prawda, jeżeli dobrze trafimy. I to otwiera nam możliwości robienia innych zupełnie buildów, e, bardziej zagmatwanych, zakoksanych, więc właściwie znajomość tych wszystkich artefaktów, możliwości tworzenia przedmiotów daje nam niesamowitą przewagę w tworzeniu buildów. Teraz buildy będą jeszcze bardziej skomplikowane niż były. Oh yes! No i mamy tutaj kilka przykładów. Brutal Blade, tu otrzymujemy Essence Sap, um, Inexorable, to nie pamiętam, co to jest. Możecie sobie sprawdzić na drzewku umiejętności. To się nazywa Notable Passive Skill. Notable Passive Skill from the Skill Tree. Ok, czyli to rozumiemy. Kolejna sprawa, mega ważna, to tutaj mówimy o setach. Tu mówią coś o setach. E, że w momencie, kiedy zmontujemy set przedmiotów, to on da nam pewne pasywne umiejętności, które spowodują, że na bazie tego setu będziemy mogli tworzyć jeszcze bardziej wykoksane buildy. Ja tu już wam pokazuję e, tego buta. Heart and Soul to jest passive skill, który nam daje chyba osiem procent życia i dwanaście procent many dodatkowe, maksymalnej many. Więc to jest wow, to jest mega sprawa. Jak zauważycie, jeszcze tutaj mamy coś takiego jak movement speed. Bazowy movement speed jest zwiększony o sto pięćdziesiąt procent, bazowy. Czyli dość, że się szybko poruszamy, to zauważyłem, że pojawiło się kilka um-, takich umiejętności, właściwie to możliwości wzmacniania traveling skill, czyli w momencie, kiedy używamy, na przykład na tych butach mamy, e, w momencie, kiedy używamy umiejętności do por-, przemieszczania się, na przykład tego teleportu, co atakuje takimi cieniami, e, i poraża wrogów. Ale tutaj mamy zwiększony cooldown recovery, czyli właściwie szybkość odnawiania tej, tej umiejętności o sześćdziesiąt pięć procent, właściwie to każdej umiejętności na poruszanie się, więc, e, e, powiem wam szczerze, że jakby połączyć to wszystko, to można by zrobić mega build na poruszanie się. Też jest fajnie, wyobraźnia pracuje, to jest, to jest najfajniejsze w Path of Exile, że rzeczywiście dają jakiś przedmiot i w twojej głowie się tworzy jakiś dziwny wzór, pattern, który później używasz i demolujesz. Fajnie. Nawet jakby coś tam, jak sobie zaplanujesz i to nie wyjdzie, to i tak jest to super, bo no, może masz możliwości bawienia się tym, tą całą mechaniką. To jest chyba najfajniejsze w tej grze. Okej, to jest najważniejsza zmiana jak dla mnie w tej całej e, zabawie, z tego względu, że to pójdzie na pewno na, całą, na cały core gry i będzie po, po wsze czasy, bo to jest super zajebiste. <laughs> A jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy, ale myślę, że no, jest mega. Tutaj mamy na przykład zestakowane sto dwie misje od... Tak, dobrze, no tak to rozumiem. Od e, naszego, chyba to jest Bestiary, widzę tu ikonkę taką. Później e, powiedziano, e, że można robić to jedno, jedną misję za drugą. Czyli właściwie jak przechodzimy sobie po mapkach, o, jest mistrz, ale nie, nie mam ochoty teraz tego robić, to stakuje nam się ta misja. Stakuje się, stakuje, później otwieramy jakąś tam mapkę, czy cokolwiek, czy w hideoutie możemy pogadać sobie z mistrzem i on to też odpala i powiem wam szczerze, że wow, to jest, to jest świetna sprawa, bo możemy sobie zrobić taką sesję robienia misji od mistrzów, tylko i wyłącznie, na przykład. I to jest, to jest mega. Tutaj mam jeszcze kilka screenów, ale tutaj właściwie nie ma nic istotnego, oprócz tego, że Legion e, będzie na stałe w korze gry. Why not? Naprawdę świetna sprawa. I teraz kilka informacji na temat Nekromanty. Słuchajcie, powstał nowy gem, Carrion Golem, który będzie nam buffował w pewnym sensie e, nasze miniony. W ogóle Nekromanta i przyzywanie potworów zostało troszkę zmienione w, tym, w tej lidze, więc to jest bardzo intrygujące. Znaczy intrygujące z tego względu, że e, powstały nowe archetypy różdżek, które będziemy mogli zmienić na potężne przedmioty.
I również będziemy mogli tam losować bardzo mocne role dla minionów, buffy dla minionów na tych różdżkach. Więc to jest mega istotne i ogólnie jest sporo zmian, o których tutaj nie wspomniano. Pokażę wam tego golema, wygląda wykoksanie, w szczególności jak właśnie na tym <laughs> screenie on jest dość duży, szczerze mówiąc. I właściwie bardzo fajnie byłoby zagrać takim, takim summonerem. A i pomyślę, zobaczymy. Dajcie znać, kim wy chcecie grać. Jeszcze oczywiście są zmiany dotyczące asasyna na trucizny, który powiedziałem. Jest kilka nowych skilli. Tutaj mamy Withering Step, gdzie właściwie tą klątwę obarczamy stwory, jak przez nich przelecimy. Rzucamy też sztyletami, które odbijają się kilka razy od potworów. To może być fajny gameplay. Ja strasznie lubię te skille, które się odbijają. Na przykład Arc jest bardzo znany i kochany przez to, że po prostu właściwie zawsze trafia. Jestem ciekaw, czy tutaj też tak będzie działać. Jak traficie potwora, to te sztylety automatycznie przelatują. To może być świetny gameplay. Bardzo szybki jeszcze. W szczególności, że asasyny mają no, zrobić build na y, krytyki i tym możemy przelatywać. Chociaż albo skupić się głównie na truciznach, bo asasyn właśnie takie buffy dostał, skupione na truciznach. Yy, Okej, tutaj mam kolejny screen. Przejdźmy sobie niżej. I teraz jest sabotażysta. I to jest niezła sprawa. Miny nikomu się za bardzo nie podobały. Znaczy były osoby oczywiście, którym się podobały. Nie mówmy nikomu, bo były. I są. A ja strasznie lubię na przykład pułapki, ale znam kolegę, który nie znosi pułapek. No wiecie, jak to jest. Różny styl gry. Ale tutaj miny zostały przerobione. Nie wiem, jak one działają teraz, ale podobno jest fajniej, szybciej i przyjemniej. Po pierwsze, nie rzucamy pod siebie min, tylko rzucamy tak jak pułapki przed siebie. Pierwsza najważniejsza rzecz to jest to, że będą boty. E, od razu przejdę do tego, bo to mnie strasznie zaintrygowało. Summon Skitterbots. Jeżeli mina jest na glebie, to będą mogły ją zazbroić ponownie. Więc okej. W ogóle bardzo fajny outfit do tego tutaj pokazali. Kolejna rzecz to jest Stormblast Mine, czyli eksplozja. Słuchajcie, ta pułapka będzie powodowała, że stwór będzie otrzymał więcej obrażeń. Jak otrzyma obrażenia od pułapki, ona powoduje, daje mu debuff, więcej obrażeń dodatkowo i jak będziemy mieli sekwencję różnych detonacji, to on będzie, będziemy zadawali coraz więcej obrażeń. Właściwie to więcej obrażeń, bo to jest tylko jeden debuff. Tak to zrozumiałem. I powiem wam szczerze, że rzeczywiście, jeżeli mamy stać na tej linii, te stwory będą bezmyślnie nas atakować, jak będziemy tego Blighta chcieli wyczyścić. A w ogóle najważniejsza rzecz, jak jedną linię wyczyścimy, to tam będzie dla nas nagroda w postaci jakiejś skrzyni. Więc sabotażysta, pułapki, takie stacjonarne rzeczy jak najbardziej super sprawa. Chociaż miliard buildów tutaj będą się sprawdzać.
Ale tak będzie najłatwiej. <laughs> Chyba zazbroić, poczekać, rozstawić wieżyczki, nacisnąć przycisk. Jest eksplozja. Okej. I słuchajcie, nowe przedmioty oczywiście. Zawsze Path of Exile czy Grinding Games mnie zaskakiwało ilością nowych przedmiotów. Jak oni to balansują w ogóle? Przez trzy miesiące muszą naprawdę ostro pracować nad tym, żeby to wszystko miało ręce i nogi. E, na pewno mają już jakiś dalekosiężny plan, jak to zwykle bywa, ale ten sztylet jest chory. To, co tutaj pokazali, Cold Iron Point, to jest sztylet, który nam daje plus trzy do poziomów wszystkich fizycznych spelli, skill gems, czyli właściwie do wszystkich, które posiadamy. Nie tylko na tym sztylecie, tak to zrozumiałem. Jeżeli ja się mylę, dajcie mi znać, ale tak mi to, tak to wychodzi. I oczywiście nie zadajemy obrażeń od e, żywiołów. Dodatkowo mamy krytyka, ale mamy takie dwa i mamy plus sześć. Plus sześć. Ciekawe, czy to będzie miało sens. Naprawdę, plus sześć to jest dużo. To jest... Obrażenia tam ska- skaczą dość drastycznie, tam powyżej dwudziestego poziomu. No nieźle. Polished Legion K S Scarab. Będziemy mogli się bawić e, Legionem ogólnie. Triad Grip. Tutaj mamy buffy do monsterów. One konwertują różne obrażenia na coś innego. Fizyczne głównie. E, więc dość śmiesznie, ale mają większą szansę na porażenie, zamrożenie i podpalenie. Następnie Badge of the Brotherhood. To jest fajne. Z tego względu, że maksymalna ilość Power Charge generuje nam maksymalną ilość Frenzy Charge'ów. Czyli jak zrobimy build pod maksymalne Power Charge, to będziemy mieli dokładnie tyle same maksymalnych Frenzy Charge'ów. I w tym przypadku, w momencie, kiedy używamy Traveling Skill, Travel Skill, czyli umiejętności do poruszania się, to właściwie mamy zmniejszony o dziesięć procent cooldown za każdy Frenzy Charge. Czyli what? Tam mamy buty, które dają nam sześćdziesiąt sześć procent czy szybszego cooldownu, a tutaj mamy jeszcze dziesięć procent za każdy Frenzy Charge? What the fuck? To może być naprawdę strasznie ciekawe. Potężne. W momencie, kiedy używamy, słuchajcie, tra- Travel Skill, to tracimy Frenzy Charge'a. Właściwie mamy dwadzieścia trzy procent szansy, że stracimy Frenzy Charge'a, jak użyjemy tych butów. Słuchajcie. Mamy też dwadzieścia cztery procent szansy na y, utratę Power Charge'a, jeżeli otrzymamy Elusive. Ale ogólnie za każdy Power Charge otrzymujemy osiem procent zwiększonego tego efektu Elusive. Mamy tutaj Achilles Prophecy, czyli Fated Unique Item. Otrzymujemy za trzy takie karty. Ciekawe, ile to będzie kosztować. Nux Crown, Bone Helmet również. Okej, nowe przedmioty. Ogólnie ma być tego szesnaście nowych unikatów, osiemnaście nowych kart, szesnaście nowych skilli, support gemów. dwadzieścia cztery unikatowe przedmioty zostały zrebalansowane, zmienione. Mamy również paczki, które są fajne. To, to jest ładne. Szczerze mówiąc, zawsze się waham, czy nie kupić supporter packa, bo te ceny rzeczywiście są kosmiczne, patrząc na nasz biedny polski złoty, który stracił ostatnio dość mocno.
Więc patrząc na to, że euro może, nie wiem, kosztować cztery czterdzieści, a dolar już jest za trzy dziewięćdziesiąt, czy coś w tym stylu, to naprawdę ceny są kosmiczne na nas. Ale wygląda to bosko. Dziękuję za uwagę, słuchajcie, to jest całe, całe informacje, wszystkie informacje, które nam się pojawiły na temat Ligi Blight. Pojawi się dziewiątego sierpnia, szóstego sierpnia chyba, szóstego. Człowieku, jak mogłeś się tak pomylić? szóstego sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku będziemy grać. Ja się bardzo mocno zastanawiam, czy nie odpalić streama wtedy i po prostu sobie poklikać, na, z wami pogadać w końcu. Tak więc szóstego sierpień to będzie bardzo ważna data też dla nas. Tak więc pozdrawiam serdecznie, salutation i miłego oczekiwania. szesnaście dni, jedenaście godzin od tego momentu. Trzymajcie się, pa pa.